Cześć, witajcie z tej strony TheZinher, a dzisiaj nagrywam sobie odcinek z Call of Duty Mobile z Battle Royale. To jest filmik, w którym wbijam Legendary i zostało mi widzowie pięć punktów, żeby wbić te, tak chyba pięć punktów zostało, żebym miał to Legendary. I wystarczy, że tak naprawdę mi top dwadzieścia, żeby po prostu wbił to. Ja w ogóle widzę, tam dolecę. No chyba nie dolecę. To na górkę polecę sobie. I zrobimy widzowie tak. No w sumie to jakaś taktyka jest, widzowie, że szybciej się do, może dolecieć w sumie. Tak naprawdę. Jako tako. Okej. Albo by się przydał, bo widziałem, że gość tu leciał. I to będzie mi potrzebne. Strefa nie jest tak daleko. H P by się przydało mi więcej i ten. No i gościu tu jest. Dobra, leży, okej. To był tylko jedyny gość, który tam był w ogóle. To powinniśmy mieć spokój. Na aktualny czas, widzowie. M cztery, okej, znowu. No jaka, no i widzowie, teraz powinien być winek, nie? Tak naprawdę chociaż nie potrzebuję wina, wystarczy mi top dwadzieścia. W razie czego widzę, mamy tu helikoptery, to jest dobrze. Tylko by przydałoby się, A W P by się przydała i może gdzieś oczywiście kampić, postrzelać. Kurde, ale to nie jest ten lód, który ja chcę, tak naprawdę.
Uuu, ale bania poszła. Ale gość za to mi dał lód. Dziękuję bardzo. Czyli to do wrzucenia w ogóle, to do wrzucenia, to też. Mamy adrenalinkę, no dobra. Miejscówka nie jest tak zlutowana, ale mamy wystarczająco amunicji. Wszystkiego. Przydałby się jakiś celownik, widzowie. Kurde no. Z tym taktycznym to widzowie, nie za bardzo. Powiem tak, pogramy defensywnie ten mecz. Skoro to, żeby była wbita ta ranga po prostu, bo mi bardziej zależy na przynajmniej to top dwadzieścia. Bo przed chwilą grałem mecz i po prostu miałem top sześć i dostałem dwadzieścia siedem punktów. Myślałem, że zdobędę top, y, oczywiście, że zdobędę te legendary w tam poprzednim filmie, ale nie udało się. Szczerze, to jest dobre miejsce, ale polecę na platformę. Coś tu jest w ogóle? No, czemu ja zlatuję niżej? Jest na platformie lucik i to jaki? Quick door, ja pikole. Widzę, że ktoś tu poleciał i od razu uciekł chyba. Ja pikole. Cyk, tu widzę, lucik niezły jest. No i teraz widzę, mogę, teraz mogę grać. Widzę, mamy ten lucik, o. Jeszcze lepszy. Widzę, parę tu z tych w ogóle. Tych pancerzów. Quick, do, quick doorów, quick door, quick draw. To w ogóle na rąbania. W ogóle wątpię, że ktoś tu w ogóle po, przyleci. Takie mam w ogóle takie przeczucie, wątpię. Jak ktoś nie ma helikoptera, to, to nikt nie przyleci. Jak ja mam widzę ekwipunek teraz, to jest masakra. To to musi być chyba raczej win. No jednak musi być win, widzowie. Takim lutem to w sumie nic nie wyleci mi. No właśnie, tak mówiłem. Kurde, to jest najgorsze, tu strefy nie widać. Więc widzę, widziałem gościa, jak w ogóle helikopterem wyrzucił helikopter. Tam leży, widzę, widzę, widzicie, widzicie? Tam jest, o. A gość gdzieś tu poleciał w ogóle. To w sumie trochę było głupie, co on zrobił, bo pla- na platformie był lepiej miał. Chyba że widział mnie może, może mnie widział. Też możliwe. Chodzi o to, że mamy strefę chyba. Poczekamy. Mamy dwie minuty. I po prostu po dwie minuty, widzowie, zrobię cięcie i tyle. O, widzę, jednak ktoś tu leci.
Widzowie, gościu uciekł chyba, nie? Na dół uciekł, no jednak tak. No gość tego się nie spodziewał chyba. <laughs> Tak mówię, widzowie. Jednak tamten gościu dobrze pomyślał. A strefę jeszcze mamy, widzowie, tu w ogóle. Więc widzowie, no tak. Nie będzie strefka, ale zostało, widzowie, w sumie trzynaście osób. Do strefy sobie polecimy. To zrobimy tak, taktycznie, tak wiecie, to trochę po... Zlam, zlamimy trochę, tak wiecie. Dopóki to nikt nie, nie będzie do nas strzelał, to będę tak sobie latał. W sumie, że mogę skoczyć, widzowie, widzicie, pewnie dwa kile ma. Nigdy tyle kill nie robił. O ty! To gość się może trafić, widzę. Ile tu, go, ile tu ludzi jest? Widzowie, teraz najgorsze, co się wpakowałem. Albo ktoś tu nie był. Dobra, nie ma. Ale też tak to jest beznadziejne miejsce.
Powiem tak, widzowie, to nie jest jeden z jednych, le jednych z lepszych miejsc, ale spoko miejsce, może przykampić się. Zostało pięć osób, z, łącznie ze mną. I to spróbuję to wygrać. Zobaczymy. O, dobra, widzowie, ktoś idzie.
Down to the last five players.
Chyba leży. On miał, za, on miał wciul dobry armor miał. Bo widać. Następny idzie. Ale widzę tu za ścianą. Ja o tym wiem. Chyba go zabił. I dobrze. Z Arktika, z Arktika gościu strzela. Widzę go, ty. Niech oni w sumie się nawalają. A nie, gdzie ten drugi w ogóle teraz jest? O, widzę, widzę go, dobra.
Chip terminal almost ready. Only two players left. Almost there.
I on jest tutaj gdzieś. Ja o tym wiem. On gdzieś tutaj jest, ja o tym wiem.
The safe zone is collapsing.
Wiem, bardzo dobrze wiem. Aha. Jest, widzowie. Udało się, widzowie, wygrać. I to na pewno w stu procentach, widzowie, to jest win. I do tego jeszcze na pewno wbita ranga w stu procentach jestem tego pewien. Nie ma opcji takiej, że nie wbiję tej rangi najwyższej. Na pewno chyba dostanę chyba czterdzieści punktów, a tylko potrzebuję pięć punktów. Więc widzowie, przekonamy się, ile dostałem punktów tą gierkę, bo za dużo killi nie było, tylko cztery. Bo ta gra była strasznie tak taktycznie zrobiona, żeby podwina. I cóż, pięćdziesiąt cztery, widzowie, punkty, wbite legendary. Więc to, widzowie, napiszcie mi w komentarzu, jakie rangi wbiliście w tym sezonie. I cóż, i się widzimy jutro w następnym odcinku, czyli z nowego sezonu. No to narka.